Poniedziałek, dwudziestego pierwszego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego. Czas na aktualizację. <laughs> Jest godzina ósma dwadzieścia sześć. Tu gdzie się znajduję siódma dwadzieścia sześć, siódma dwadzieścia sześć, siódma dwadzieścia sześć. I czekam na magazyniera, żeby otworzył magazyn, żebym zrzucił towar. Firma jest otwarta, ale magazyn, magazynier zaczyna o godzinie ósmej. No dobra. Obecnie znajduję się w miejscowości Saskatoon w Saskatchewan. Eee, dostałem kółko na zachód. Jedna zrzutka tutaj, dwie zrzutki w British Columbii. Tym razem nie płynę na wyspę. Eee, jedna część ładunku, która idzie tutaj, to są słupy, a reszta to mrożonka dla głodnych konsumentów w British Columbii. Kelowna mam do obrzucenia i Port Coquitlam. Tydzień temu byłem na powrocie z, do Montrealu w Illinois. Wróciłem według planu we wtorek o godzinie, na bazie byłem chyba o dziesiątej rano. No i do piątku miałem wolne. Tak, podałem datę wyjazdu na piątek i tak się stało. Wyjechałem w piątek o godzinie dwunastej, trzy dni jazdy i jestem w Saskatchewan, uff, gdzie jest zimno, minus dziewięć, a w północnym Ontario było minus dwadzieścia przez parę godzin, jak tam jechałem. Ua! Nowy iPad sprawuje się dobrze, tylko musiałem zmienić ładowarkę, bo była za słaba. Samochodową. Dobra, to jest to, co u mnie słychać. Według zwyczaju przygotowałem sobie kartkę i dzisiaj odpowiem na pięć pytań, które zadaliście pod aktualizacją wcześniejszą. Pytanie numer jeden. Rafał, pamiętam kiedyś pokazałeś pokój kierowców na firmie. Czy coś się pozmieniało, bo dawno nie było nic pokazywane na żadnym filmie? Pokój dla kierowców ciągle jest, ja z niego bardzo mało korzystam, bo rzadko kiedy kręcę jakąś tam pauzę na firmie. Czasami jak robię kruciaki, to czasami przyjadę na, na ten, na bazę wieczorem, no to skorzystam z tego, żeby jechać dalej rano, nie ma sensu iść do domu. Ale teraz pokój jest zamknięty. Dlaczego? Bo <laughs> firma sprowadziła nową grupę kierowców, nie wiem, chyba z Filipin znowu. Się powiększamy i mamy prawo zatrudniać więcej osób z, z tymczasowych pracowników tak zwanych na okres dwuletni. I w Montrealu jest ogromny problem z wynajmem mieszkań. Eee, ludzi przybywa, mieszkania, mieszkań się mało buduje, znaczy buduje się, nie? Ale te, które są po korzystnej cenie, jest ich bardzo mało. Ja na przykład wynajmuję moje mieszkania poniżej ceny rynkowej, bo nie mam potrzeby, ja po prostu miałem taki plan, żeby, żeby mieszkania spłacały kredyt, nie? Ale mógłbym więcej, ale jak na przykład mi się jeden lokator wyprowadza i dam ogłoszenie z tą <laughs> moją ceną, którą daję, to w ciągu godziny mam dwadzieścia telefonów. W Montrealu jest ogromny problem z mieszkaniami i teraz pokój dla kierowców jest zamknięty, bo tam tymczasowo przebywają kierowcy, którzy dopiero co przyjechali i szukają mieszkania, którzy pracują w Prince'ie. Takie są teraz też realia. No, zaczyna się robić druga Europa w Kanadzie. <laughs> Tak, pamiętam, jeździłem po Europie, no to takie duże firmy jak W O S czy tam inne e, sprowadzały kierowców z Polski, robili mieszka- pomieszczenia socjalne, ale to ma być niby tymczasowe, no bo Prince nie chce, nie chce zajmować się kwater- zakwaterowaniem kierowców. Pytanie numer dwa. Czy w Kanadzie byłeś we wszystkich prowincjach, jakich, w jakich nie byłeś, a które chciałbyś odwiedzić? Nie byłem we wszystkich prowincjach. Znaczy w Kanadzie mamy dziesięć prowincji, trzy terytoria. Jedyna prowincja, w której nie byłem, to Prince Edward Island. No i nie byłem w żadnym terytorium. Ani Yukon, ani Northwest Territories, ani, ani Nunavut. Z pewnością kiedyś pojadę. No, Prince Edward Island byłem blisko i o mało co nie zaliczyłem, tylko Alan mi zakosił rok temu ładunek. <laughs> Staliśmy w Nowym Brunswicku i były dwa ładunki i on dostał ten na Prince Edward Island. Więc e, to będzie łatwe do załatwienia. Wyspa Świętego Edwarda, a północne terytoria, no do Yukonu kiedyś pojadę, jak będę jechał na Alaskę. Pytanie numer trzy. Rafał, wspomniałeś przed wakacjami w Polsce, że masz w planach skleić odcinki, odcinek, odcinki w zależności z przejazdu Trans-Canada Highway. Jak ci idą prace w tym temacie? Zacząłem to sklejać w Polsce, zmontowałem nawet jeden odcinek Quebec, ale jak montowałem Ontario, timelapse Ontario, zauważyłem, że brakuje mi parę miejsc. Jak się jedzie tak przez Kanadę trakiem, no to to nie jest tak, że ja jadę cały czas za, za dnia, nie? No to w nocy nie ma sensu tego nagrywać. I początkowo miała to być trasa nagrana z dwóch tras, sklejona, tak? Że, że tam, gdzie zajdzie słońce, następnym razem jak będę jechał, może, może będzie widno, nagram to, nie? No i tak mi wyszło, że brakuje mi jakaś tam jedna trzecia Ontario. W tej podróży nagrałem trochę timelapsu, żeby to uzupełnić, aczkolwiek brakuje mi chyba jeszcze jednej malutkiej tej e, części. A też musiałem czekać, bo no, zacząłem to nagrywać zimą, więc czekałem na zimową scenerię. Także prace postępują, niedługo to się powinno ujawić. Pytanie numer cztery. Czy bardzo śmierdzi spalinami na parkingach, jak te dziesiąt e, aut klepie silnikami podczas nocnej pauzy? Zależy, czy wieje wiatr. Jak wieje wiatr, przepraszam, kurczę, coś mnie na tym tym <laughs> z nosa zaczęło cieknąć na, na tym mrozie. I zależy, jak wieje wiatr. Jak wieje wiatr, to nie śmierdzi, jak nie wieje wiatr, to bardzo, bardzo śmierdzi spalinami, szczególnie od tych agregatów, jak miałem pod czerwonym ciągnikiem, bo one nie mają e, żadnych tam e, systemu oczyszczeń spalin, nic, tylko po prostu czysty diesel się pali. Webasto notabene też, to jest tak piec, spalanie zwykłego diesla, tylko że wiadomo, że Webasto mniej Daje spalin, bo, bo, bo ma, mniej bierze paliwa. Także tak śmierdzi i dlatego ja preferuję czasami spać gdzieś na resteriach albo pod klientem. Tak tu, znaczy tutaj nie spałem dzisiaj, mogłem spać, ale, ale jest spokojniej i nic nie śmierdzi. Pytanie i ostatnie pytanie. Składak to super sprawa. Co więcej, wycieczki rower, rowerowe to mój ulubiony kontent na kanale, co nie zmienia faktu, że i tak oglądam wszystko. Czy nie dałoby zamontować normalnego górala z tyłu kabiny? Normalny rower pozwoliłby Ci e, pokonywać jeszcze większe długości, co więcej, nawet w trudniejszym terenie. Oczywiście, że fajnie by było i można dać górala z tyłu. Ja tak na początku, zanim kupiłem składaka jeszcze, na, nawet jak nie nagrywałem na YouTubie, gdzieś może znajdziecie zdjęcia na, na, na Facebooku albo na moim blogu. Miałem górala za kabiną, no ale taki góral za kabiną bez pokrowca, no to po jednym albo dwóch sezonach jest do wyrzucenia. Raz, że ciężko się go zdejmuje, trzeba zawsze wyjąć koło z przodu. Dwa, że no tam nawet jak już nie chodzi o śnieg i sól, o deszcz, to, to jest do dupy, nie? Eee, a poza tym składak jest bardziej mm, praktyczny, bo składakiem może tak szybko nie pojadę jak góralem, chociaż góralem w Polsce miałem czasami w porywach przeciętną dwadzieścia pięć, a, a składakiem dwadzieścia. Ale składaka można złożyć, włożyć w ten, wziąć pod ramię i wsiąść w autobus albo w metro, a z góralem już nie. Także no kiedyś jest, jest możliwość, ale to jest niepraktyczne. Niektórzy kierowcy mają taki hak, jak, znaczy uchwyt na, na, na haku z przodu przed maską yy, i wożą rowery, no ale wtedy cały czas, cały, cały ten brud, co idzie na, na, na traka zimą, się zbiera i też trzeba mieć pokrowiec. To jest więcej ten, a taki składaczek pod kabiną to jest idealne rozwiązanie. Taki to był typ pięciu pytań. Były jeszcze, było parę pytań ciekawych, które, które chciałem odpowiedzieć, ale mówię, zostawię sobie ewentualnie na przyszłą aktualizację, jeżeli pytania będą się powtarzały. Także zadawajcie kolejne pytania, <laughs> za tydzień odpowiem, a gdzie będę, nie mam pojęcia. Mam nadzieję, że na powrocie. Po tej trasie jeszcze jedna długa trasa i święta w Europie. Taki to był typ aktualizacji. Rafał Zazuniuk, prawie że na żywo. Dziękuję Wam za uwagę. Z zimnego Saskatchewan, Saskatchewan, Saskatoon. A później lecę na Calgary i na British Columbia. Pa!